Cześć, z tej strony Marcin, kolejne 21 zadanie z matury próbnej, tak, z kwietnia 2020 roku, z poziomu podstawowego. No i mam pierwszą informację, że prosta L jest nachylona do osi x pod kątem 30 stopni i przecina oś Y w punkcie 0 minus pierwiastek z 3. No i mamy ją nawet narysowaną elegancko. No i teraz pytanie, jaka ta prosta ma równanie. Pierwsza rzecz, ponieważ tutaj jest minus 3, no to jeżeli oczywiście równanie kierunkowe prostej to jest y równa się a x plus b, to to nasze b to jest właśnie punkt przecięcia z osią y. Dlaczego? No bo jak za x wstawimy 0, to to zniknie i zostanie samo b. A możemy wstawić 0 za x, no bo tu jest 0, nie? Można by wstawić ten punkt. Elegancko nam wyjdzie, że b równa się minus pierwiastek z 3, więc tu jest plus pierwiastek z 3, to odpada i tu jest plus pierwiastek z 3, więc to odpada. Kolejną rzeczą, którą musimy sobie stwierdzić, to o co chodzi z tym kątem, bo podali nam, że prosta L jest nachylona do osi x pod kątem 30 stopni, co jest tu ładnie zaznaczone. No i teraz drugą informacją, którą musimy znać, żeby ogarnąć właśnie sobie, czy to będzie odpowiedź A, czy to będzie odpowiedź C. To tu mamy A, czyli współczynnik kierunkowy. Tu mamy kąt. Jest sobie wzór, który bez problemu możemy znaleźć w tablicach. Współczynnik kierunkowy to jest właśnie tangens tego kąta alfa, czyli kąta nachylenia tej prostej do osi x-ów. Czyli w naszym przypadku A to jest tangens 30 stopni, no a tangens 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 3. To pasuje, nie? Że A, czyli to, co stoi przy x, to będzie pierwiastek z 3 przez 3. Wniosek, odpowiedziała jest odpowiedzią poprawną. No i tyle. Jakieś pytania? Śmiało piszcie w komentarzach, a ja zmykam do zadania kolejnego. Cześć!